WiP. Rozmawiają Wojtasik i Piwowarski.
Dobry wieczór, witamy serdecznie w kolejnym WiP-ie, jak co niedzielę.
Minęła godzina 20. Witają się z Wami Łukasz Piwowarski.
I Adrian Wojtasik.
Porozmawiamy dzisiaj o zarządzaniu, o przedsiębiorstwach, o tym, jak założyć własną firmę.
I może troszeczkę o różnych nietypowych wyspach i ich królach.
O pingwinach z Madagaskaru też porozmawiamy.
Rozmowa z VIP-em.
Witamy bardzo serdecznie. Naszym dzisiejszym gościem jest pan dr Tomasz Czapla, pracownik Wydziału Zarządzania. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I zaczynamy od takiego pytania, które zadajemy każdemu wykładowcy, z którym rozmawiamy. Dlaczego został pan wykładowcą? Dlaczego został pan pracownikiem Uniwersytetu Łódzkiego?
To jest takie pytanie, gdzie chyba nigdy się nie zastanawiałem. Tak naprawdę w trakcie studiów odkryłem, że to mi się podoba i trochę może przewrotnie zacząłem uczyć już na studiach. To znaczy często koledzy zwracali się do mnie o różną pomoc i tak jakoś zacząłem się w to wciągać i tak naprawdę mój promotor, no niestety już nieżyjący profesor Marcin Bielski, tak przy pracy magisterskiej, no bo to były jeszcze czasy studiów jednolitych, zasugerował, że jeśli byłbym zainteresowany, mógłbym zostać. Zacząłem nawet od pierwszego roku studiów doktoranckich, ale tutaj pani profesor Zofia Mikołajczyk, którą bardzo serdecznie pozdrawiam, zainterweniowała i spowodowała, że przeszedłem normalnie na etat asystenta. I tak to się jakoś zaczęło, że odkryłem w sobie tą pasję, bo to chyba jest moja pasja.
A jak wyglądały pańskie studia? Nie studiował pan jedynie w Polsce, były takie również wyjazdy za granicę. Jak to wyglądało?
Znaczy, wyjazdy to były takie bardziej stażowe, czyli to od razu muszę powiedzieć, że to nie jest tak jak dzisiaj studenci wyjeżdżają na studia, bo chociażby, no, nie chcę tutaj robić za osobę bardzo starą, ale wtedy jeszcze nie było systemu wymiany punktów i w ogóle punktów, więc to wyglądało w ten sposób, że po prostu jechaliśmy na parę miesięcy i powiedziałbym tak, mieliśmy szansę uczestniczyć w zajęciach. Ale nie było to tak, że wracaliśmy i coś nam zaliczały te zajęcia. I tak naprawdę ja byłem na dwóch tego typu stażach. Jeden był związany z nauką języka i elementem tego był staż w Oksfordzie. Tam trafiliśmy po zajęciach, czyli nie było zajęć, ale mieliśmy swoje aktywności związane z tym kursem.
A drugi raz to był Middlesex w Londynie i tam już miałem tą szansę, że na kilku zajęciach mogliśmy po prostu uczestniczyć jako wolni słuchacze, ale to nie jest tak, jak dzisiaj mają szansę studenci uczestniczyć.
A bardzo wtedy różniły się te zajęcia? Jak pan tak mógł porównać tych kilka zajęć, na których pan mógł być, od tych, które miał pan w Polsce?
Trochę powiem tak, że to była różnica, ale może nie aż tak duża, jak się wydawało. Największe wrażenie na mnie zrobiła biblioteka, bo jak poszedłem do biblioteki, to tak jak na studiach słyszałem o wszystkich podręcznikach, panowie też pewnie macie swój kanon podręczników takich znanych klasyków, o których się, że tak powiem, słyszało, że istnieją, ale trochę na poziomie bajki. I ja pamiętam to moje zadziwienie, jak wszedłem do biblioteki i tak na półce jeden obok drugiego te wszystkie magiczne trochę książki z zarządzania stały. I to chyba było takie największy dla mnie szok, bo dydaktycznie tutaj nie było jakiejś różnicy, a tak z drugiej strony, tak jak mówię, nie mogłem poczuć tego życia studenckiego, więc no mówię, największa różnica była może trochę z tej innej strony, od strony biblioteki i tego, że nagle to wszystko po prostu jest do wzięcia.
No właśnie, mówi pan o tych podręcznikach, bo to trochę tak jest, że USA jest taką, wydaje mi się, stolicą zarządzania, prawda? Jednak to jest taki kraj, w którym to się najszybciej, najdynamiczniej rozwija. Czy były właśnie różnice, jeśli chodzi o właśnie tematykę zarządzania?
Znaczy tak, Ameryka ma swoją specyfikę. Nawet w Europie jest trochę takie półzłośliwe podejście, że rzeczywiście w Ameryce się najszybciej rozwija nauka, a później powoli, spokojnie Europa weryfikuje, gdzie się Amerykanie pomylili, a gdzie nie. Ale to tak jak powiedziałem, trochę może podszyte jest to taką lekką złośliwością. Na pewno dużo bardziej korporacyjne jest to podejście. Sama Ameryka jest krajem fascynującym. Znaczy ja zawsze każdego studenta zachęcam, jak tylko może, a teraz studenci mają dużo większe możliwości, pojechać nawet na krótko. Po prostu poczuć, bo to trzeba poczuć ten kraj możliwości. Tam zwiedzanie, jak byliśmy w stolicy Austin, znaczy stolicy Teksasu Austin, to zwiedzanie Teksasu wyglądało tak, a tutaj to był taki kościół, co se siedział na ulicy i nic nie robił, aż wpadł na pomysł i otworzył sobie sklep. I to jest jeden z jego sieci. A tutaj to jest taki sklep, że studenci u nas pisali projekt. I się promotorowi tak spodobał, że ich namówił, żeby zrobili ten projekt. I dzisiaj są na giełdzie. Więc jak się to czuje, te możliwości, po prostu ten biznes jest tam w powietrzu i Jest to kraj na pewno bardzo zaradny, tam po prostu można, tak jak u nas trochę się nie da, to tam jest taki można. I to było takie najbardziej różne.
A może to wynika z takiej kultury pracy, która wydaje nam się, że jest troszeczkę inna w Stanach Zjednoczonych niż w Europie, niż w Polsce, bo u nas to pracodawca jest osobą, która wyzyskuje pracownika i tak naprawdę najlepiej z pracodawcą się nie układać, bo to jak się ktoś układa z pracodawcą, to znaczy, że coś kręci. A w Stanach Zjednoczonych znowu pracodawca jest osobą bardzo dobrą, która jest uznawana za kogoś, kto utrzymuje, kto pomaga. Jest taką dobrą duszą w każdym przedsiębiorstwie.
Znaczy, tu jest trochę nieporozumienia, bo to też się zmienia i to też nie jest tak wcale cudownie. Ja czasami na zajęciach daję przykład, że taki kraj właśnie, w którym się wydaje, że ocena pracownicza najlepsza możliwa jest uznaniowa przez szefa. Szef wie, tylko ja muszę ufać szefowi. I przez lata uważano, że takim krajem, gdzie tego typu ocena się sprawdza, są Stany Zjednoczone. Ale jedne z ostatnich badań pokazały, że jedynie w porównaniu chociażby z niektórymi krajami Europy to aż 60%, ale jedynie 60% pracowników zadeklarowało, że ufa szefowi i że uważa go za obiektywnego. Ja myślę, że to odczucie wynika z natury Amerykanów. Amerykanin jest bardzo taki bezpośredni, ale to jest taka bezpośredniość powierzchowna. Przejdzie od razu na ty, od razu będzie to słynne klepanie po plecach, ale to nie jest tak, że jesteś z nim zaprzyjaźniony.
A jak te badania można odnieść na rynek polski?
Znaczy ja myślę, że jeśli my się wpiszemy w to, co zostało, czyli że około 40% powiedziałoby, że tak po prostu ufa i że szef zrobi ocenę dobrze. Natomiast bardziej u nas jest wciąż wyzwaniem, czy my potrafimy robić ocenę jako szefowie, niż samo problem zaufania. Bardziej jest kwestia pewnej umiejętności i sztuki dokonywania oceny.
Zostawmy na razie Stany Zjednoczone, ogólnie zarządzanie. Przejdźmy do pana pracy na Uniwersytecie Łódzkim. Jest pan bardzo często nagradzany przez studentów. Co pan czuje, będąc najlepszym wykładowcą Uniwersytetu Łódzkiego 2010 roku? Sprawiedliwym wykładowcą według absolwentów Wydziału Zarządzania. Zresztą podczas tej gali, tak, w 2011 roku był pan nominowany w każdej kategorii, tak? Co pan na ten temat myśli? Bo znaleźliśmy również taką informację, że najlepszym wykładowcą jest pan uznany przez 42% studentów. To tak naprawdę Tak sobie myśleliśmy przed programem, że to tylko Putin mógłby z panem wygrać, który miał więcej procent głosu.
Tak, bardzo mi się podoba porównanie do Putina. Powiem tak, że przez chwilę zacząłem się zastanawiać i szybko się z tego wycofałem. Dość często mnie pytano, powiedzmy, że niekoniecznie bardzo złośliwie i z przekąsem, co ja takiego robię, jak bardzo się podlizuję studentom, na co ja odpowiadałem, że chcę w to wierzyć i wierzę w to, że po prostu jestem sobą i mam to szczęście bycia zaakceptowanym. Ale jak zacząłem właśnie dumać, co to jest, dlaczego dwa razy z rzędu tytuł wykładowca roku na wydziale, teraz wykładowca w całym uniwersytecie, odkryłem, że zaczynam o tym myśleć w trakcie zajęć i stwierdziłem, nie, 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 bo to przestaje być prawdziwe. Ja myślę, że to wynika z szacunku. Z szacunku dla studenta i tego, że zawsze podchodzę do studenta na zasadzie, to jest najlepszy możliwy student, jaki mógł mi się trafić. Czy to prawda, czy nie, rezultat zawsze jest lepszy niż jak przychodzę, o matko, ale się ta młodzież dzisiaj zmieniła i w ogóle się z nią nie da pracować. Więc ja myślę, że to jest to, a drugie to pewnie jest poczucie humoru i to, że ja czasami mówię, życie jest za krótkie, żeby je brać na serio. Ale w tym też jest pewna metoda uczenia, bo uważam, że śmiech i taki humor jest równie dobrą metodą zapamiętania i zrozumienia niż strasznie na serio tłumaczenia.
To od razu zapytam z pańskiej prezentacji, jednej z prezentacji, czy kawałek drutu, kilka koralików i listewek jest coś warte?
Jak najbardziej to jest taki właśnie jeden z przykładów tego, jak wytłumaczyć studentom tak naprawdę jedno z najważniejszych zadań menedżera. To jest takie wprowadzenie i do tego staram się odwoływać w każdym kolejnym momencie, ale tak, jak najbardziej dydaktycznie tak. Może fizycznie niekoniecznie chciałbym to mieć.
A w jaki sposób w takim razie? Jaką to ma wartość? Bo tam był taki konkretny przykład.
Znaczy, tak, to jest kwestia, ja zaczynam zawsze od pytania, dlaczego powstaje tak wiele organizacji. I tutaj, żeby oczywiście nie wprowadzać wykładu, to powiem, że chodzi o tak zwany efekt synergiczny. I teraz, żeby uniknąć bardzo poważnej definicji, to ja używam takiej przenośni, że organizacje są jak liczydła i ten kawałek drutu stalowego koniecznie Koralików dwukolorowych i drewnianej ramki. Najczęściej, no teraz sobie uświadomiłem, że mam kłopot, bo dotychczas zawsze mi się udawało, że nikt się nie orientował, że chodzi o liczydło.
A teraz wyszło.
<laughs> Teraz będę musiał coś na następny rok pewnie innego wymyśleć. I to chodziło, że z tego składa się liczydło, ale części, bo zawsze pytam, ile byście dali za te części. Się okazuje, że liczydło kosztuje zawsze więcej niż te części. No i dalej pokazuje, że tak naprawdę to wynika z tego, że to jest coś więcej niż te części, bo to działa, pozwala coś osiągać i że podobnie organizacje mogą być jak liczydła.
Studenci, uzasadniając swój wybór pana na najlepszego wykładowcę, uzasadniają go najczęściej tym, że z wykładu wynosi się minimum notatek, a maksimum wiedzy. Jak pan do tego podejdzie?
W ogóle kwestia nauczania jest bardziej związana z rozumieniem niż pamiętaniem. I tutaj ja miałem tą przyjemność skończenia jedynki pierwszego liceum. I tutaj chciałbym wspomnieć w szczególności pana profesora, jak to się mówiło, doktora Skorka, który na lekcji historii, kiedy robił klasówki, to na biurku, znaczy na biurku, na stoliku mieliśmy wszystko, co chcieliśmy. Mogliśmy mieć swoje notatki, swoje zeszyty, atlasy historyczne, słowniki historyczne i wiele osób odkryło, że wtedy zaczyna się trudność. Bo taka klasycznie nauka typu wkułem od strony 6 do 12 i powtórzyłem, tak jak jedna koleżanka sprawdzaliśmy, czy przecinki wszystkie zaznaczyła wypowiadając. Zaczynało się, bo pan profesor wtedy cudownie, spokojnym głosem mówił: świetnie, a teraz coś od siebie. I to tak naprawdę wtedy gdzieś, no mówię, ta myśl, że chodzi o zrozumienie, a nie zapamiętywanie. Dzisiaj mogę znaleźć wszędzie, ale zrozumieć, no to właśnie tu po to jest nauczyciel, żeby pociągnąć tą ścieżkę zrozumienia.
To jest chyba ten problem dzisiaj na studiach, że dużo się trzeba wykuć na pamięć i mało potem z tego zostaje w głowie.
To się zgadza. Na uczelni jest pan również pełnomocnikiem dziekana do spraw jakości kształcenia na Wydziale Zarządzania. Na czym polega praca takiego pełnomocnika?
To w tej chwili to jest coś, co bardzo dużo się dzieje, bo jest nowa ustawa, która po raz kolejny reformuje, czy daje szansę na zmianę w szkolnictwie wyższym. I tutaj w tej chwili myślę, że mogę powiedzieć, tak jak się troszkę rozglądamy po Łodzi, po Polsce może nie bardzo, ale po Łodzi jesteśmy zdecydowanie Wydział Zarządzania bardzo do przodu i odważyliśmy się zrobić coś, czego chyba inni nie chcą czy nie chcieli zrobić, a mianowicie skorzystać z tej szansy na dość dużą zmianę. I przebudowywujemy teraz dwie rzeczy tak naprawdę. Jedna rzecz to jest oferta dydaktyczna, czyli po ludzku mówiąc kierunki, ale co równie ważne, przebudowujemy ich budowę wewnętrzną, czyli w tej chwili Chcemy wrócić do tego, jak to bardzo ładnie ujął profesor Czesław Sikorski, że my nie odkrywamy nic nowego, tylko wracamy do solidnych korzeni studiowania. Trochę jest tak, że dzisiaj zapomnieliśmy, co to jest studiowanie i jakie jest studiowanie i chcemy do tego wrócić, żeby studentom dać szansę studiowania, czyli poświęcania czasu także nie tylko na zasadzie to, co na slajdach, na wykładzie, to jest na zaliczeniu, czyli to słynne kilka razy Z, tylko że to powinno być pewnego rodzaju pasja i zdobywanie wiedzy samemu. I wprowadzamy tutaj dość duży porządek. Ja mam tą możliwość kierowania tym zespołem, zresztą bardzo, bardzo fajnym, bardzo efektywnym na wydziale, gdzie wprowadzamy pewne reguły projektowania, które narzucają pewien standard, porównywalność przedmiotów i no, jest to duża niewiadoma, sami jesteśmy ciekawi, jak to wypadnie i jak sami studenci zareagują. Ja głęboko wierzę, że zareagują pozytywnie, chociaż mamy świadomość, że te zmiany też oznaczają no, więcej pracy po stronie studenta, bo to zapamiętać slajdy, odpowiedzieć ze slajdów i zapomnieć jest prostsze niż się nauczyć, ale myślę, że w długiej perspektywie budowania pozycji na rynku jako przyszłego pracownika, mam nadzieję, że studenci też się na tą formułę zapiszą.
A czy dzisiaj studenci mają szansę na sukces, tworząc na przykład swoje przedsiębiorstwo? Wiemy, że osoby zakładające pierwszą firmę mają pewne ulgi od państwa. Czy studenci mają jakieś dodatkowe, albo czy mogą się ubiegać o jakieś dodatkowe fundusze na swój rozwój?
Tak, studenci zdecydowanie mają szansę i mają teraz może trochę prościej, bo są dodatkowo fundusze europejskie, więc tych możliwości, szans jest relatywnie więcej, ale podstawowa reguła nie uległa zmianie, a mianowicie pomysł. Trzeba mieć pomysł na to, co chcę zrobić. I tutaj powiem, że nie mamy takiego nastawienia, jak wracając na chwilę do Ameryki, jak tam. Nie mamy takiego tego, co oni nazywają success story, czyli no wiesz, to ja ci będę tłumaczyć, zobacz. To są ludzie, którzy zaczęli i się dorobili. U nas może tego takiego parcia nie ma. Natomiast jest sporo studentów, którzy zaczynają i radzą sobie całkiem nieźle. Jakby odwołując się do moich studentów, czyli tych osób, które u mnie piszą pracę, Co najmniej kilka osób mógłbym wskazać, które w tych pracach odwoływały się do swojej firmy. Też sporo czasu rozmawialiśmy o ich firmie i myślę, że tak, że studenci mają potencjał. Bardzo zawsze ja mówię też, dla mnie ważne jest to, że wyjeżdżają studenci. Bo jednak zobaczyć kulturę, zobaczyć gospodarkę innych krajów, jak to jest, wrócić i wtedy chce się coś trochę innego. Także myślę, że tutaj jest szansa.
Wspomniał pan o tym pomyśle. A czy jest jakaś taka metoda na to, żeby znaleźć ten pomysł, żeby go gdzieś jakąś znaleźć podpowiedź do tego?
Nie ma, znaczy tak, nie wierzę w książki o sukcesie. To znaczy takie książki, które mówią, jak znaleźć ten pomysł. Są dwa rodzaje. Jedne są nic nie warte, bo one odnoszą się czy zachęcają do takiego naśladownictwa. Natomiast książki, które są warte i pomysł, jak znaleźć pomysł, nie ma prostej odpowiedzi. Odpowiedź brzmi: zrozum ten proces, który prowadzi do tego, co ma być widać. To może brzmi trochę skomplikowanie, ale może dam przykład. Jeżeli sobie pójdziemy ulicą, zobaczymy aptekę, to właściwie moglibyśmy zrobić mały taki quiz. Ile znajdziemy aptek w okolicy, nie wiem, 1000 metrów od pierwszej? I będzie gwarancja, że tak. I to jest to właśnie takie bardzo proste naśladownictwo. Sąsiad otworzył aptekę, to ja też otworzę, to mi się też uda. To nie jest takie proste. Ja mogę spojrzeć na tego sąsiada z apteką, ale muszę zadać pytanie, jak on doszedł do tego, że otworzył aptekę. W sensie nie chodzi o finansowe dochodzenie, tylko jaki miał pomysł, jaką miał motywację, jaki miał cel. I wtedy musisz zadać sobie dokładnie te same pytanie i zobaczysz, bo może odpowiedź pewnie nie, będzie brzmiała: otwórz drugą aptekę, albo otwórz coś trochę innego lub w trochę innym miejscu. Więc nie ma tutaj jakby takiej jasnej, jedynej odpowiedzi 10 pytań i masz pomysł. Natomiast ja staram się ze studentami rozmawiać o tym, żeby nie naśladowali tego, co widać.
Może studenci troszeczkę się boją zakładać swoje firmy, może boją się tego, że im się nie uda. Co pan na ten temat myśli?
Odpowiem może trochę z drugiej strony. Czasami nas denerwuje, ile zarabia właściciel firmy, jak mu się już udało. W sensie, że dużo. Ale warto pamiętać, że znaczna część tego wynagrodzenia nazywa się premia od ryzyka. On zaryzykował. Jemu się udało, więc dzisiaj zarabia. Natomiast No nie ma nic za darmo. To jest ryzyko, to jest stres. W większości wypadków to nie jest tak, że w Polsce menedżerowie są odczłowieczeni. Jeżeli ktokolwiek zatrudnia człowieka, staje się za niego odpowiedzialny, to też jest ogromna presja, ogromny stres. I oczywiście zdarzają się pewnie, ale na całym świecie się zdarzają tacy ludzie, którzy są jakby nieczuli i są po prostu tacy instrumentalnie traktują pracowników. Ale to jest nieduży odsetek kierowników. A więc jeżeli chcesz założyć firmę, to w dużej mierze jest pytanie, czy jesteś gotów zaryzykować. Ja pamiętam kiedyś w jednej z firm prowadziłem szkolenie i w ramach tego szkolenia był wyjazd integracyjny. Od razu powiem, jeśli ktoś oglądał film, niekoniecznie taki,
Aha, no właśnie chciałem zapytać.
porządniejszy. Bardzo fajnie zorganizowana ta część, taka właśnie zabawowo-integracyjna, ale to, do czego zmierzam, to każdy na wstępie, to była taka morska impreza, każdy na wstępie dostał woreczek talarów i mógł z nimi tam zrobić, co chciał, tam albo zapłacić za to, czy za tamto. No i między innymi jeden z elementów to była ruletka. I prezes tej firmy usiadł i 3 razy zbankrutował, pożyczając od nas pieniądze, ale na koniec przeciwko niemu grała cała tam, no wszyscy, którzy tam usiedli, cała reszta menedżerów z jego firmy. Koniec końców on już pod koniec grał sam i na koniec gry on miał chyba 3 razy więcej niż tamci. To jest sztuka, której się trzeba nauczyć, ale to jest też sztuka ryzyka, no bo ileś razy zaryzykował, no ale można było się też zdarzyć, że mógł tak naprawdę skończyć z niczym, ale na końcu to on miał najwięcej tej puli. I to było samo w sobie niezwykle dla mnie też fajne to obserwować, takiego prawdziwego menedżera w takiej, no tak naprawdę prawdziwej akcji, gdzie co prawda talary były gipsowe, ale zabawa była prawdziwa.
Zostawmy troszeczkę zarządzanie i zajmijmy się pana osobą. Jakie są pana zainteresowania pozanaukowe?
Poza nauką tak naprawdę ostatnio to znajduję czas na dwie pasje, które zresztą szczęśliwie się trochę łączą, bo to jest podróżowanie i fotografia. Z fotografii ciągle nie jestem zadowolony, chociaż osoby, które widzą moje zdjęcia, chwalą mnie, ale ja cały czas mówię, że mam trochę więcej szczęścia niż rozumu i na pytanie, jakżeś to zdjęcie zrobił, to tak jakoś wyszło. A powiedzmy, że chciałbym tutaj może trochę więcej wiedzieć i tak korzystać w jak najmniejszym stopniu z tych programów automatycznych, a wrócić do tego, żeby móc robić zdjęcia tak naprawdę ustawiając parametry. Ale zdjęcia to jest takie coś, co jest moją pasją, a przy okazji, no mówię, łączę to z wyjazdami. Na razie udaje mi się nawet dość gdzieś trochę dalej pojechać.
To znaczy?
No, na przykład byłem w Peru. Jak się później okazało, była to wycieczka polityczna. Po powrocie do kraju, bo zresztą widzieliśmy samolot premiera Tuska na lotnisku, ale potem się okazało, że no tutaj właśnie wycieczka do Peru miała różne konotacje, ale Peru to było chyba takie najbardziej odjechane, czy no niesamowita wycieczka.
A był pan na Madagaskarze?
Nie, ale uwielbiam pingwiny z Madagaskaru.
I uwielbia pan króla Juliana na pewno.
Oczywiście.
Właśnie w zainteresowaniach w swoim profilu na Facebooku ma właśnie pan...
Króla Juliana uwielbiam, że tak powiem, w całości. I nawet przez chwilę zamarłem, ale to już sam się przyznam. Tak, od paru lat mam dzwonek, wyginam śmiało ciało. W wykonaniu właśnie króla Juliana.
A czy król Julian jest przykładem dobrego zarządcy?
To jest dobre pytanie.
W końcu jest królem.
Bo na pewno jeden z pingwinów jest dobrym zarządcą.
Nie. Tak. Natomiast nie, znaczy ja myślę, że to jest taka satyra na to, jak czasami szef może mieć więcej szczęścia niż rozumu, bo nie, no myślę, że wielu szefów znam, którzy by go przypominali. Na szczęście mają tą świtę i jeżeli organizacja jest wystarczająco rozwinięta, to czasami, no, jeśli nie pozwolimy za bardzo mieszać, to taki król też nie namiesza, ale nie, myślę, że to nie jest prezes.
Wiemy już, jaki ma pan dzwonek, więc teraz zapytamy o ulubiony utwór.
Ulubionego utworu nie mam. Znaczy bardzo lubię muzykę i staram się szukać trochę bardziej oryginalnej muzyki. Myślę, że Basia Trzetrzelewska swojego czasu była dla mnie takim odkryciem. Też na przykład bardzo lubię trochę może mniej znaną Laurie Anderson, gdzie to się łączy z tym, że jeszcze w czasach studenckich pamiętam dokładnie moment poznania tej płyty, dość dobry sprzęt w sensie nagłośnienia, ale już tak wieczorkiem zgaszone światło i utwór Big Science, który jest no, z kategorii muzyki alternatywnej, ale po prostu no, od tamtego czasu się zakochałem w tej artystce, mam jej chyba wszystkie płyty. To jest taka osoba, ale ostatnio kolega do mnie tutaj z pracy zaciągnął mnie na koncert King Singers. 5 facetów, którzy tylko i wyłącznie śpiewają a cappella. Niesamowite przeżycie i niesamowici wykonawcy. Także tu się zaczynam niepokoić, czy się starzeję, czy nie, bo też muzyka klasyczna Gdzieś zaczyna mi gdzieś brzmieć sympatycznie w uchu, więc staram się o tym myśleć, że to awangardowe, a nie, że się starzeję.
Musimy kończyć niestety na dzisiaj.
Posłuchamy sobie któregoś z utworów.
Na pewno jakiegoś za chwilkę posłuchamy. Naszym gościem dzisiaj był pan dr Tomasz Czapla, pracownik Uniwersytetu Łódzkiego, Wydziału Zarządzania. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Kończymy i tylko czas nas goni, ale chcielibyśmy tylko wspomnieć, żebyście do nas pisali maile. Jesteśmy naprawdę bardzo, bardzo zadowoleni. Dostajemy ich od was coraz więcej, ku naszemu tak naprawdę ogromnemu zaskoczeniu.
Przypomnijmy jeszcze raz adres wip@unilodz.pl, ewentualnie znajdujcie nasz profil na Facebooku.
WiP oczywiście Wojtasik i Piwowarski, a więc nie przez V, tylko przez W, tak jak moje nazwisko. Piszcie, piszcie, jeszcze raz piszcie, czekamy na wasze maile, proponujcie nam wykładowców, podpowiadajcie pytania.
My musimy uciekać z anteny, za chwilkę Radio Łódź się pojawi. My zapraszamy Was na jutrzejsze żądełko już o godzinie 19. Dzisiaj się już żegnamy. Zachęcamy Was do słuchania WiP-a w przyszłym tygodniu.
Do usłyszenia, Adrian Wojtasik.
I Łukasz Piwowarski.